Już siemanko, z tej strony Oski, witam serdecznie. Myku. Nie, nie wiecie, co się stało, trafiłem Mortisa. Widzicie to? Nie chce mi się. Trafiłem mityczną postać mi! Mityka! Nie! Nie, czy wy to widzicie? Z dużej skrzynki mi się trafiła mityczna po... Mortis. Mortis. Czy wy to, wi- czy wy to widzicie? Y, było trzy zadymiarze, myślałam, że to je... nie ma, chyba nie ma postaci. Patrzę, a na końcu Morty. Nie. Najpierw było tak. Najpierw był, y, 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 najpierw był Daryl, potem Penka, potem Carl, potem Bibi i teraz Mortis. To jest, nie, to jest nienormalne. Gram sobie solo. Solo. Czy wy to widzicie? Widzicie to? Zagram sobie. On jest epicki przecież, Mortis. Z mityką. Cześć. Poszło. I poszło. Trafiłem Mortisa. Trafiłem Mortisa. Mityczna postać. Ale czy wy to, wy, wy to widzicie? Niemożliwe. Mortis. Mortis. Trafiłem Mortisa. Trafiłem Mortisa. Nie mogę sobie tego wytłumaczyć. Że trafiłem Mortisa. Czy wy to widzicie? Nie wiem. Właśnie myślałem, że tam będzie postać i proszę. I jest Mortis. Mortis. Widzicie, widzicie to? Teraz go zabiję, co nie? Padnie. Kurde, ale to się ładuje za wolno. Zero. Ale kurde. Nie, muszę kogoś zaprosić, że wygrałem Mortisa.
Dobra, Estik. Fajnie, dzięki za skrzynkę. Ja cię zabiję, nie martw się. Ja robię takie uniki, że się posrasz. Fuck! Ej! Dobrze. Fajnie. Hej, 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 ej, gościu. Trochę kultury, co? Jezu. Ile, ile, ile? Plus dwa. To jest epicka. Nie, nie, epika to jest, wiecie? Muszę kogo... Szymi, Szymi! Trafię Mortisa! Proszę! Szymi! Szymi! Proszę, no weź, odbierz. Nie. Ale na serio, dla mnie to jest epicka postać. Mortis. Mortis, Mortis. Musicie zostawić łapeczkę i suba. Na, na wszystkich odcinkach y, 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 postacie mi się zdobywają. Czy wy to widzicie? Na wszystkich postaciach mi się zdobywają właśnie postacie. Dobra, fajnie. Lecimy, chodźmy sobie tam stara, tak? Tarka. Mam lagi. Jezu. Fuck. Nie celniesz mnie! Mogłem uciec. No, szybko. Tak wolno musisz skrzynkę załatwiać. Tam jest, tam się pozabija. Tam są... Okej, jestem. Po power cubesika i spadamy. Jest. Jestem gość. Jestem gość. Ej, ale na serio jestem gościem. Ja, aha, aha. Zero. Aleś mi dał. Dobra. Szymi, proszę, proszę. Szymi, mam Mortisa. Zmienimy sobie. Mam już dziewiętnaście postaci. Sobie albo mi się, chcę, żeby mi się Tara jakoś wylosowała. Na serio, Tara. Druga mityka. Mój kuzy, mój kolega, czyli mój przyjaciel, znaczy, dostał Gina, a ja Mortisa. Siemka, Mortis.
Aha, zaprzyjaźnimy się. A mam lagi. Dobra, i tak dobrze, że uciekłem. Ten gość i tak zginie. Dzięki. Nie umiesz zniszczyć skrzynki. Teraz po to pójdę, po to pójdę. Ale dostał. Biorę to i zmykam. Ale serio, fajne to jest. Na serio fajne. Fajny Morty. Mortis. A kiedyś byłem w sklepie za dziewiętnaście gemsów. Mam sto siedem. Ten jest. Robimy sojusza? Fuck. Jecie. Ale kurde. Ale ile? Plus cztery. Mortis, Mortis, Mortis. Wiedziałam, że, wiedziałem, że tam będzie y, postać. Y, bo były trzy zadymiarze. Co nie były trzy zadymiarze? Nie uciekniesz mi. Wiesz? Mi nie uciekniesz? O kurde. A, dzień dobry, panienku. Chcę najpierw, zgi- Chcę najpierw, żeby zginął ty, a potem wezmę tego Porcupine. Okej. Chodźmy teraz sobie po tego. No trzy hity. Ładnie. Tam Skarlsio, który myśli, że mnie załatwi. A się myli. Kurde. Dobra, to plus trzy, więc fajnie, bo mam ręk drugi. Plus dwa znaczy. No. Kurde. Okej, ale fajnie. Fajnie się gra Mortisem, powiem wam. Fajnie, fajowo. Dobra, jeszcze to ostatnia rundka i kończę, yy, kończę, wiecie. Na serio, trafiłem Mortisa. Czy nie wiecie, przecież to jest ep... Przecież to jest mityka. Mityka. Chcesz walczyć, Bibka? To raczej nie chcesz, bo ja nie chcę. Ale to fajny jest ten teleport.
Jezu. Ten jakby mnie nie załatwił ten gościu. Ej, kurde. Plus jeden, ale fajny, fajny. Fajny gość, co nie? Fajny gość. Jeszcze dwa zadymiarze i będę miał dwadzieścia jeden, ale mało mi jeszcze brakuje. Kurde, ale chciałbym legendę. No serio, chciałbym legendę. Oglądam takiego... A, przecież miała być os- jedna walka. Co tam? Nie będą. O kurde, zaraz mnie na śmierć zakabluję. Biorę to i spadam. Ale fajnie, że go gonisz mnie! Dogonisz mnie pedale. Okej, dobra, więc jak wam się spodobał filmik, to nie zapomnijcie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał. Się z wami żegnam, siemka!